Siema moi drodzy, dziś znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mamy dzisiaj Fortune of Giza, bardzo dobry automat. On mi podoba. Mamy 7500, stawka 75, zaczynamy. Trochę później, jeżeli pójdzie normalnie, spróbujemy większą stawkę. Wszystko może być. O, 168 od razu. Dobry taki automat, ma świetny styl starożytnego Egiptu. 75, no to darmowy obrót po prostu. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. 15, no. 15 zł, no mega wygrana. Czechy. Bonus 2 wyskoczyli. Gdzie był trzeci? Tu był trzeci. No nie wiem, idzie długa, słaba seria. Może być to ma sens zmienić stawkę na większą? O Jezu, jest. Wielka wygrana jest. 1875, bardzo dobrze. No wtedy nie będę zmieniał stawki. Moi drodzy, wszystkie linki jak zwykle są w opisie lub pierwszym komentarzu. Zawsze możecie spróbować. Kasyno daje mnóstwo różnych bonusów. Oni są obok waszego konta. Darmowe obroty, pieniądze na konto, to wszystko kasyno zawsze daje. No ja to wiem po prostu, <laughs> bo dla mnie ono daje. A nowi gracze chyba dostają więcej. Bo ja tu dawno już jestem. A, znowu tylko jeden. 50.
No. Trochę wygrałem <laughs> i poszła słaba seria. No, to kasyno zawsze idzie. Nie. W takim razie. Sukces. Seria słaba. Może być kilka sukcesów. Znowu słaba. Dawaj większą spróbujemy. No, dwa razy więcej. Może być 150. <laughs> Jeżeli to od razu wyskoczyłby bonus, to byłoby super. 75. 165. Ale stawka jest 150 już. Dlatego 165 to nie super. Dziesiątki. 90. Dwóch dostaliśmy. Gdzie jest trzeci? Tu jest trzeci. <laughs> 187. 15. Trzeci. Jest! Jest gra bonusowa na samym końcu. No zaraz musi wyskoczyć jakaś mega wygrana. Ile obrotów to będzie? 1, 1, 1, 1, 1, 3, 1. A nieźle. 11. Może być. No próbujemy. Co to wyjdzie? 1350. 1440.
2550. O, jeszcze mamy. 3510. 470 mamy. Nie super. MYŚLAŁEM, że będzie trochę lepiej. O, jest! Jest! Jest wielka wygrana. 5, 6, 7, 8, <laughs> 9, 10. Ile to wyszło? <laughs> 11. 11 400. No to super. No jeszcze trochę. Superowy bonus. 17 430. Super! Po prostu super! To jest bardzo dobrze. Może być, spróbujemy dostać jeszcze coś, ale ja zmienię stawkę na 75 zł chyba, bo nie chcę ryzykować, nie chciałem stracić dużo, bo wygrałem normalne pieniędzy. Jeżeli tu wyskoczy jeszcze jeden bonus, to będzie bardzo dobrze i ze stawką 75. Moi drodzy, za taką wygraną musicie postawić lajka. No to było super! Tak samo subskrybujcie kanał, piszcie dla mnie komentarze, wszystko czytam. Bardzo dobra gra. Lubię ten automat. No, może być kiedy będzie 15 tysięcy. Skończymy oczywiście, bo nie chciałbym stracić dużo. Może być wcześniej, nie wiem. Ale no, chciałbym spróbować dostać jeszcze coś.
300 mamy. Ale ja zawsze mówię o tym, że jeżeli już jest jakaś normalna wygrana, lepiej skończyć i zabrać wszystko. Nie ryzykować. I tak samo, moi drodzy, zawsze musicie grać tylko na wolne pieniądze. Lepiej to będzie jakieś 100 zł, jakieś 20 zł wygrane, bo to jest hobby, to nie jest praca. Ale oczywiście, no, kiedy stawka jest wielka, wygrania też są wielkie, a żeby grać wielką stawką, musicie mieć wielki depozyt. Wszystko jest łatwe. Ale no, każdy ma tyle, ile chce. 472 zł. Ktoś gra z depozytem 1000 zł, ktoś gra z depozytem 10 tysięcy, ktoś gra na 100 zł, nie wiem. Może być 10 zł depozytu. To gra i nie wiem. Nie musicie tu zarabiać. Musicie to grać. No spokojnie. Trzy dychy. A, <laughs> dwa bonusy. Dwa skatery. No dobra, jak już powiedziałem, 15 tysięcy. Skończymy na dzisiaj. Wygraliśmy ogromne pieniądze. Trochę straciłem, ale no chciałem spróbować jeszcze coś dostać. Jak powiedziałem, wszystkie linki są w opisie dla pierwszym komentarzu. Tu są wszystkie bonusy. Mamy dzisiaj, jak już powiedziałem, 15 tysięcy. Wszystko jest super. Pójdę zabierać. To był bardzo dobry automat. Fortune of Giza. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa.